No.
No a jaki był twój pierwszy kontakt z, z Krazem w ogóle?
No, kierownik, no, kierownik przyszedł, Pytlak.
Bo ty się na inny przyjąłeś. Yy...
Na inny jelcz z przyczepą. No, Szczepan mnie tu powiedział, nie, Franek, tu przyjęty jesteś, tu rozmawiałem z kierownikiem, mamy przyjechać, masz przyjechać tam do jednostki wojskowej dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden bip, nie? I no, na tego Jelcza, no, kierownik mnie prowadzi na placu, no. Mijamy tutaj łazy, nyski te wojskowe, stary, idziemy dalej, tam widzę w rzędzie z daleka krazy stoją, no i jelcze i przyczepy te do jelczów, nie? Koło jelczów przechodzimy, o, ciekawe, który to jest. No co, minęliśmy te jelcze, dalej idziemy w kierunku Krazu. On mówi tu, U K F siedemnaście, jedenaście siedemdziesiąt pięć, rejestracja. Na razie. Ja mówię, przecież ja na Jelcza przyjęty, ja nie chcę, ja tym nie jeździłem. Kurczę mać, no. Jest akcja sportu żwir na betoniarnię wozić. Dobra, jedziemy. Ja też nie młody kierowca i w sumie doświadczony, ale krazem jeszcze nie jeździłem, a to nie jest lada tak usiąść i sobie jechać. Koło Harendy skręcam w lewo, tu boja, e, przez Kromera, żeby jechać w lewo. Ja ten zakręt ledwo wziąłem, tam kobieta mi e, torebką wymachuje, bo mało co ją nie potrącił na chodniku, bo źle obliczyłem skręt.
No bo tu jest oś z przodu skrętna.
No.
Nie?
Teraz ten tunel tam jest, tam jest e, oświetlenie, no i jest ruch wahadłowy, nie? No ciekawe, jak ja tam się zmieszczę. No jakoś się udało. Na Kromera w prawo skręcam, a tam są słupki, łańcuszki ograniczające. Ja po tych tylnymi kołami, po tych słupkach wyłamałem te biało-czerwone słupki z tymi łańcuchami. Pojechałem Sermater tu na most warszawski, tędy. No i w kierunku Popowic już tutaj, na Białowieską do portu, nie? No i tak jakoś żem się wprawił w to. A później ja już nie chciałem na inne auto w sumie iść. No to nawet dość dobra taka była.
Czyli już tym Jelczem nie jeździłeś? Aha, jeździłeś czasem.
Jeździłem czasami, jeździłem, no. I wysłali mnie do Lądka na delegację. Później za jakiś czas przyjeżdża kolega Jasiu Starbała, moim Jelczem. Ja mówię, co ty tu? To jest mój Jelcz, to ja, ja go ma na stanie. No ja się przyjąłem i na razie mi tak dali go, nie? No a skąd ty jesteś? A z Trzebnicy. No i tak myśmy się zaprzyjaźnili z Jasiem, no.
Później jeszcze przyszły nowe krazy. Dostałem nowego. A jeszcze miałem U K O zero dwieście pięćdziesiąt dwa, też pięknie chodził. Jeździł Flak. Tak, Flak, nazwisko. Fajny chłopaszek. On poszedł na Kamaza. No to ja już miałem dwa krazy. Trzeci nowy. Ale jak poszedłem do szpitala na kręgosłup, to to żołnierzom dali te, te krazy, żeby akcje wozili ten sportu piasek. I na Dibuła jeden drugiego wziął, nie przyhamował, zagapił się, cały ryj wgniótł, uszkodził go. Bo tam później mi w szpitalu meldowali, że moje krazy uszkodzone są. No ale mi został jeszcze ten nowy. Nie? I, i tak jakoś było.
No ale ten nowy kiedyś mówiłeś, że nie chodził tak fajnie jak tamte.
No. No, nie chodził. No, ten zero, U K O zero dwieście pięćdziesiąt dwa, nie zapomnę tego. No. Aha, to myśmy mieli, a to kierowcy krazów. To myśmy zawsze sztamę ze sobą trzymali.
Elita.
Ja, ten Jasiu Starbała i ja. No, ten już poszedł na Kamaza. Jurek Kolega, nazwisko Kolega. No, yy, Balcerek, czekaj, to był Kolebski ze Szczeszowa. To tam jeszcze jest. No dużo, dużo, dużo.